Jedno motto, które mam w, w biznesie, to rób to, co wszyscy, ale w inny sposób. I my robiliśmy dokładnie to, co, to samo, co wszyscy, bo produkowaliśmy kosmetyki. Tylko to, co zrobiliśmy innego, to chyba w tamtym okresie czasu jako pierwsza marka polska weszliśmy na rynki europejskie w bezpośrednich kontraktach do największych sieci drogeryjnych. I zaczęliśmy wysyłać do tych sieci po prostu maile, znaleźliśmy kupców, bo to jak ktoś chce, nie ma rzeczy niemożliwych. W ogóle wysyłaliśmy, wysyłaliśmy próbki i zaprosił, jako pierwszy nas zaprosił D M w Austrii. To, to Drogerie Markt robi o trzydzieści procent większy obrót od, od Rossmanna. Różnica w ogóle, widać totalnie różnicę w podejściu bi- robienia biznesu pomiędzy Niemcami, Austrią, tymi krajami zachodnimi, a Polską. To jest, to jest niebo a ziemia.